Siemaneczko widzowie, z tej strony Vixu Pixu Lemonixu, najlepszy youtuber na polskim YouTubie, w ogóle na świecie. Zostawcie łapę w górę, suba i lecimy z ocenianiem muzyki. Tak, tu najkrótszy speedrun w ogóle tego, ile tam, 5 sekund. Dobra, zaczynajmy. FNAF official song, Afton Family, KryFuZe, czyli ten fajny od piosenek. Ostatnio u niego oglądaliśmy, no chyba że ten film jest przed tym co ostatnio. No nieważne. Remix Rules Subhill, czyli to nie jest oryginalna piosenka, tylko to jest jakby oryginał, tylko jeszcze zremiksowany, czyli jakby chyba będzie tu taki beat, bo tak to zazwyczaj robią. Ale dobrze, ja lubię takie piosenki. Jeśli wrzucam ten film po poprzednim z oceniania, no chyba że jest na odwrót, ale jeśli jest ta pierwsza opcja, to raczej już o tym wiecie. Także zaczynajmy. Afton Family, song by KryFuZe. Sorry, jeśli źle mówię, o tutaj jakaś reklama. Remix by coś tam. Ej, dobra, to jest zarąbiste! Ej, no to jest koks. Co? Co? On miał taką brudkę tutaj, widzieliście to? Taką brudkę miał, dobra. Dobra, lecimy dalej, nie będę tak ten <laughs> wkurzał was. Jeśli to jest Afton Family, to znaczy, że tu będzie rodzina Aftona pokazana. W sensie jakby ich życie. Chcę to zobaczyć. Tu, znaczy ja już to kiedyś widziałem i ten, ale jakby to już było dawno temu. Ale mniej więcej pamiętam, co tu jest, ale dobra, ja wam nie będę spoilerował. Ja już to kiedyś widziałem i mniej więcej wiem, co tu jest. Nawet znam tę piosenkę na pamięć, bo się kiedyś jej uczyłem, ale chcę sobie ją odświeżyć i od razu recenzję wystawić. Także dobra, oglądamy dalej. Tu przyjechał jakiś gość. O, jest ten, jest teraz refren. After, all is well in the Afton Family. <laughs> I te czaszki. I te czaszki. <laughs> Jeszcze je wyrzucił. O Jezu, sorry, musiałem ziewnąć. Okej, bierze benzynę i co? I podpali, to będzie pożar, tak?
<gasps> Jo, idealnie jeszcze trafiłem, jak światło jest. Jo, to jest takie dobre. Jo, to Joe Biden, Joe Biden. To jest tak dobrze wygląda, ja nie mogę. Tutaj jakiś, co to jest, puszka czy kapelusik? A obok jest Fixed Nightmare Bonnie. To wygląda koks, to wygląda dobrze bardzo. Podoba mi się to, jeszcze te ząbki są najpiękniejsze w ogóle. Ale dobra, oglądamy dalej. O, to też bardzo ładne ujęcie, podoba mi się. Dobra, jest refren, więc mogę na chwilę przerwać. Ogólnie beat jest super, piosenka jest bardzo dobra i jak na razie najbardziej mi się podoba to jest ogólnie chyba życie tego, z tego słów, co wyczaiłem, to chodzi o tego, o The Bite Victima. Bite Victima, nie wiem, jak się na niego mówi, nie pamiętam. Iwan na niego mówią, ale nie wiem, czy to jest Iwan na pewno. Także no. William był przed chwilą, to jako Springtrap, teraz ten i jeszcze chyba później będzie albo Baby, albo Ballora, albo Michael, nie wiem. W sumie tych jest pięciu, a tu są tylko, z tego co ja widzę, to 3 minuty, więc pewnie na trzy osoby będzie. To ja nie wiem, kto będzie. Są pięć możliwości. Znaczy teraz już cztery. Bo może być drugi raz Springtrap, albo ktoś inny, raczej ktoś inny. Chociaż nie, chociaż... Nie, dobra, nieważne. Przypomniało mi się, kto teraz będzie. A to jest Iwan. Dobra, ja już nie przeszkadzam, oglądamy. Śmiesznie jeszcze, że jak ta piosenka leci, to oni tak ruszają tymi <laughs> twarzami, to wygląda w sumie nawet całkiem dobrze. Ale ten Foxy wygląda źle. Ten Foxy wygląda źle. O. To było ładne. O, rzeczywiście, podpalił Springtrap, tak? O, Springtrap podpalił. <clears throat> O, i znowu te czaszki. O, to jest dobre. Fazbear Fright tam pisało. I still hiding in the dark. Dobrze.
To już się kończy? Tak, zostało pół minuty. A i przyszła baby i ten. Co, to już koniec? Tak, to już koniec. Tu jest jakiś tylko kot grający na pianinie. Dobra, kończymy. Mam nadzieję, że film się spodobał. Ja tylko dam krótką recenzję. Ogólnie podobało mi się bardzo, było super, bicik lepszy niż piosenka, ale piosenka też dobrze rosła, dobrane słowa. Znaczy się znam na pamięć, to nawet nie musiałem słuchać tych słów, ale no i tak fajnie. Ogólnie wygląd też spoko, tylko szkoda, że później był Scrap Trap, a nie na przykład Ballora albo Baby albo Michael. No ale dobra, tak czy siak fajnie. No to żegnamy.